Jod to pierwiastek, który pełni ważne funkcje w organizmie. Jego niedobór jest szczególnie groźny dla zdrowia. Jego duże stężenie występuje nad morzem, ale wyjazd nie zawsze jest możliwy. Jest inne rozwiązanie. Zabłocka mgiełka solankowa. Wydobywana z głębi ziemi naturalna woda lecznicza, której stężenie jodu jest dwadzieścia razy większe niż w Bałtyku. Pozwala na zrekonstruowanie nadmorskiego mikroklimatu we własnym domu. Co możemy robić z mgiełką? Inhalacje z wykorzystaniem inhalatora. Nawilżać mieszkania, czym zrekonstruujemy nadmorski klimat. Wdychać opary zagotowanej mgiełki. Wlewać do nosa w terapii zatok. Płukać bolące gardło. Płukać usta na afty, opryszczkę i dolegliwości przyzębia. Zabłocka mgiełka solankowa jodowo-bromowa to naturalna terapia zatok, gardła, oskrzeli i płuc. Jest przeznaczona dla ludzi w każdym wieku, niemowląt, dzieci i dorosłych. Wspomaga leczenie astmy, P O H P, alergii, anginy, przeziębienia, niedoczynności tarczycy, zapalenia zatok, oskrzeli i płuc. Jest stosowana w leczeniu i profilaktyce. Podnosi odporność organizmu. Mgiełka to naturalna suplementacja w jod i inne pierwiastki, dokonywana drogą wziewną z pominięciem przewodu pokarmowego. Więcej na zablocka kropka p l.